Nie chodzi o to, żeby sobie coś wymawiać. Chodzi o doświadczenie fizyczne i o to, że zgadzam się, że kultury, miejsca mają różną energetykę i to jest jeden z faktorów, jeden z poziomów, ale gdzieś ponad tym, na poziomie indywidualnym jest nasza osobista siatka geograficzna, te sprzyjające regiony i zachęcam do odczuwania tego na własnej skórze i do korzystania z na przykład flow i kreatywności w miejscach, które Ci sprzyjają. Pierwszą warstwą, pierwszym takim rozpoznaniem byłoby sprawdzenie tych linii na mapie świata. Możesz to zrobić na stronie astro.com, w sekcji Free Horoscope jest bodajże Locational Astrology, a tam poniżej jest AstroClick Travel i Local Space. Local Space to jest taki sposób nanoszenia osobistej astrologii na mapę świata, gdzie za punkt centralny uznajemy Twój punkt urodzenia i jak siatka, jak rozgwiazda rozchodzą się od niego te linie, o których dzisiaj mówię. I za podróż wzdłuż linii uznajemy podróż od miejsca zamieszkania w danym kierunku. Więc tak jak tłumaczyłam wcześniej, to mogą być rozmaite miejscowości wzdłuż tej linii. W moim wypadku ta linia Jowisza przebiega zarówno przez Lipsk, później przez Austrię, przecina Włochy, jest i przechodzi przez Morze Śródziemne w okolicach Walencji, gdzie mieszkałam i też czułam się fantastycznie. Była to troszkę większa odległość, więc też pewnie to odczuwanie mogło być mniejsze. I z tych wszystkich miejsc na linii wybrałam aktualnie to naziemne, Como, Domaso, gdzie jest najbliżej od lądu do linii, bo linia też przebiega jeszcze wzdłuż jeziora. I śmieję się również do tego, że najciekawszym dla mnie w tej podróży jest właśnie bycie obok jeziora lub na jeziorze. Inspiracje płyną, Jowisz darzy. Jeśli interesuje Cię ta konkretna linia szczęśliwych destynacji podróży, wiedz, że Jowisz darzy również na poziomie świadomości, na poziomie edukacji, nauki. To jest taki dobry nauczyciel, dobry belfer, który zabiera Cię na wycieczkę do miejsc, które sprzyjają Twojemu rozwojowi. Wyprawy w kierunku Jowisza zawsze łączyć się będą z ekspansją intelektualną, z rozwojem świadomości, z uświadamianiem sobie różnych tematów, ponieważ Jowisz astrologicznie łączy się z domem Strzelca, czyli z domem dziewiątym. Dom dziewiąty to są również podróże, stąd te tematy pięknie spinają się w nazwie tego kanału, w astrologii podróży. I ten film nagrywam jako wstęp rozwoju tego kanału, jako taką zapowiedź, co Ciebie tutaj może spotkać.